Dzisiaj będzie akcja. Pokażę Wam, jak w 30 minut zrobić bushcraftowo-survivalowy film. Zarąbisty. Tutaj jest droga główna, a ja jestem na parkingu leśnym w Małopolsce, w okolicach Krakowa. Słuchajcie, po co Wam to mówię? Przede wszystkim, żeby nie ściemniać. Bo to wy ściemniacie. To wy mi mówicie, że nie ma lasów w Polsce, że przy dużych miastach nie ma gdzie wyjść na spacer. Ja jestem w okolicy dużego miasta, w okolicy Krakowa. Robię sobie przerwę kawową. Pół godziny w pracy mi się należy i wam też. I pokażę wam, że nie trzeba mieć miliona rzeczy ze sobą. Można w bardzo kompaktowy sposób, taki czy inny, po prostu spędzić pół godziny. Fakt faktem, że blisko drogi, bo będę gdzieś około pół kilometra, czyli przejdę kilometr, no to już jest coś, nie? Ale odpocznę sobie i nie przemawia to do mnie, że nie ma lasów. My nie żyjemy na Marsie ani na Księżycu, tylko żyjemy w Polsce, gdzie połaci leśnych jest całkiem sporo, a opowiadanie takich głupot, że trzeba jeździć godzinę, dwie, pięć, żeby wejść do lasu, słabe to jest. Więc słuchajcie, ja wam motywacji nie wymyślę, bo ja nie jestem od wymyślania motywacji dla was. Ale nie kłamcie sami siebie po prostu, tylko weźcie dupę w troki, spakujcie sobie torbę czy niewielki plecak i idźcie do lasu. A ja pokażę wam, jak można fajnie spędzić czas, nie okłamując innych i siebie. Po prostu. Znalazłem sobie miejscówkę w lesie. Słychać samochody, prawda? No bo jesteśmy przy głównej drodze. Nie wiem, czy 500 metrów od głównej drogi. Pokażę Wam, w jaki sposób ja przenoszę sobie rzeczy codziennie do pracy, bo ja na co dzień do pracy chodzę z takim samym plecakiem, z jakim chodzę na 2 dni, tylko że tam jest po prostu wzięte wszystkiego na dnie. Więc kurtka, plecak, zaraz będzie to, co przyniosłem w plecaku. Wychodzę z samochodu, na pasku zapinam sobie apteczkę z niezbędnikiem i butelkę z wodą. Zajrzyjmy do mojego plecaka. Jedzenie, które dopiero zjem o godzinie 12. Cały zestaw, który Wam dzisiaj pokażę, tak zwany mój kawowy, który ze sobą zabieram.
Reklamówka z Biedry do siedzenia i rękawice. Moja sarma, która ma już 10 lat, i nie pytajcie mnie kolejny raz, co to za plecak, ma tutaj jedną kostkę od Bundeswafla. Dlatego też jak sobie siadam na mokrym, to kładę sobie plecak w ten sposób. Na to sobie kładę reklamówkę z Biedry, którą później podkładam pod plecy. No i cały mój ekwipunek wieszam sobie na drzewie. No i teraz taka sprawa. Ktoś kiedyś wymyślił, że trzeba ze sobą nosić kubek, który będzie kompatybilny z butelką. Ta butelka ma mieć litr, bo się lepiej w niej wodę uzdatnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Taki zestaw to powinien być, ale w plecaku ewakuacyjnym, a nie na spacerze. To jest butelka 750 ml, do której nie muszę mieć kubka, bo po prostu mam ochotę, to się napiję wody, bo woda jest najważniejsza, a nie kubek. I tyle. Mam dwie takie butelki. Jak idę na dłużej, to sobie biorę dwie plus Graila. Bez żadnych schizów, że ja muszę mieć jakieś kubki pasujące do czegoś i coś do czegoś, bo inaczej nie wyjdę z domu. No i teraz mój zestaw kawowy, to już znacie. To jest zestaw do parzenia kawy po wietnamsku, czy wietnamskiej kawy. Pokazywałem. Sama kawa wietnamska zresztą. Łyżka, bo czasami też coś jem. I zestaw kuchenny, który mieści się w kubku, żeby zaoszczędzić miejsca. Czy to jest wyjątkowe? W żaden sposób nie. To jest kubek 900 ml. Tutaj mam zapałki. Mam trangię, ale też w zestawie awaryjnym mam zwykłe paliwo, które używam do rozpałek i tak dalej. I tutaj mam kuchenkę. Co w tej kuchence jest wyjątkowego? Przede wszystkim to, że jest z bardzo grubej blachy, jest bardzo ciężka. Robiłem ją sam 15 lat temu, jak jeszcze tych kuchenek nie było na rynku. I mniej więcej jest wielkości paczki papierosów. A jak jest pomyślana, już Wam pokażę. Jest pomyślana bardzo fajnie, ponieważ Kiedyś jeszcze, jak nikt tego u nas nie robił, ja sobie wykombinowałem taką kuchenkę, żeby priorytetem było to, żeby, zobaczcie na samotnym wilku, tu macie z jednej strony, te wam idą w drugą stronę, nie? A ja po prostu sobie to tylko zasuwam i nie ma żadnego problemu. Ta kuchenka, moi drodzy, nie wiem, no może nie ma 15, ale prawie 15 lat ma ta kuchenka. Ona była pomyślana pierwsze z myślą o paliwie stałym, ale też mieści się do tego trangia. Się okazuje bardzo dobrze, nie? Niestety nie mogę zmniejszyć płomienia w trangi, no bo nie mam tutaj już miejsca, ale właśnie mieści się paliwo stałe. Jeżeli włożę smolne szczapy, to też zagotuję. Poza tym ta kuchenka, jak widzicie, ona jest kwadratowa, więc po prostu to jest o tyle fajne rozwiązanie, że możecie włożyć coś a la mini szwedzką pochodnię, bądź na przykład brykiet drzewny, który wam trzyma temperaturę dość długo, bo około 3-4 godzin i możecie podgrzać nim pod tarpem. Dodatkowo to jest osłona od komputera, od wentylatora. I jak stawiam kawiarkę na przykład, no to czy mniejszy kubek, no to stawiam sobie to, żeby mi kawiarka nie wpadła do środka. Ale dzisiaj nie mam takiej potrzeby, aby tak to robić, więc po prostu odpalę sobie kuchenkę i zrobię sobie kawę. I to jest cała filozofia zrobienia sobie przerwy w pracy, żeby po prostu zwyczajnie odpocząć. Najzwyczajniej w świecie. Oczywiście nie zostawiamy zapałek, nie? I taka wskazówka. Tu macie zapałeczki dobre, tu wkładacie sobie spaloną główką w drugą stronę, nie? No. Kładziecie sobie kubek, nalewacie sobie wody, około 200 ml, 210 ma pojemności zielony kubek składany. Przykrywacie pokrywkę i odpoczywacie, czekając 5 do 10 minut. I naprawdę do tego trzeba takiej wielkiej motywacji, żeby sobie iść na kawę do lasu, 500 metrów od drogi.
Tak więc powtarzam raz jeszcze, skoro ja nie kłamię i mówię wam, że jestem 500 metrów od drogi, to wy nie kłamcie innych i nie kłamcie siebie, że nie macie gdzie iść do lasu. Nie być gołosłownym, znalazłem paczkę papierosów, no i właśnie wam pokazuję, jak wygląda ta kuchenka, jaka jest wysoka. No i jak nam się już woda gotuje, to zdejmujemy sobie to. I pokażę wam drugi sposób parzenia kawy po wietnamsku. Wlewacie dosłownie tyle, żeby zamoczyć. Przykrywacie siteczkiem w ten sposób. Dolewacie sobie cygmek pyk i czekacie na swoją kawę po wietnamsku jakieś 2 minuty. Oczywiście posiadając trangię trzeba pamiętać o tym, że tutaj jest gumowa uszczelka i nie wolno zamykać jej tym, tylko tym, żeby się zagasiła, a jak ostygnie, to nakręcacie. Nie trzeba mieć dodatkowego pojemnika na paliwo i tak dalej, i tak dalej. Popatrzcie, jak się ładnie nam parzy kawka. Ha, ha, ha. A jak pysznie smakuje. No to co, wasze zdrowie pyszną kawą wietnamską. Horeka 2. Przepyszna jest. Czarna. Mniam, mniam. Skończyła przerwa. Wracam do samochodu. I tylko taka mała dygresja na koniec. Szanowni moi drodzy Państwo, nie kłamcie siebie. Nie musicie mieć 100-litrowych plecaków, aby iść na kawę do lasu. Nie nazywajcie tego survivalem, bushcraftem czy czymś tam innym. Nazywajcie to po prostu odpoczynkiem, bo to wy odpoczywacie. Odejdzie wam dzięki temu wiele zmartwień, bo nie będziecie musieli kupować nie wiadomo czego, nie wiadomo za ile. Co za tym idzie, nie będziecie niewolnikami w nowoczesnym świecie konsumpcji i w nowoczesnym świecie pieniądza. Ale oczywiście, jeżeli wam to nie wystarczy, a ludzie lubią wyzwania, to przyjedźcie na szkolenie, za które was skasuję 1000 złotych i wam powiem dokładnie to samo i pokażę wam dokładnie to samo. Tylko wtedy to ja was będę okłamywał i nie będę się z tym czuł dobrze. Zostańcie w duchu. Pozdrawiam was i życzę wam samych dobroci. Prawda was wyzwoli. Nie kłamcie.